Dzień dobry Państwu. Praca prawnika charakteryzuje się nie tylko tym, że musi on stosować przepisy, prowadzić sprawy swoich klientów, ale też na bieżąco musi być ze zmianami tych przepisów, których w Polsce jest bardzo dużo. Jako że i tak śledzę codziennie Dziennik Ustaw, pomyślałem sobie, że raz w tygodniu będę nagrywał dla Państwa takie kilkunastominutowe może podsumowania tego, co w prawie zmieniło się w danym tygodniu. I tak od poniedziałku do piątku w tym tygodniu, który właśnie dobiega końca, w Dzienniku Ustaw opublikowanych zostało 53 pozycje. 16 z nich to były obwieszczenia o tekstach jednolitych jakichś ustaw bądź rozporządzeń, natomiast pojawiło się aż 37 nowych rozporządzeń. Wszystkich omawiał nie będę, natomiast opowiem o tych, których treść ma wpływ na życie przeciętnego obywatela. Na sam początek możemy powiedzieć o tym, że biurokracja jak zwykle ma się dobrze. W dobie kryzysu powstało nowe stanowisko, czyli pełnomocnik rządu do spraw wdrożenia reformy szkolnictwa wyższego i nauki. Przepraszam za to, że się obracam, no ale mam tutaj ściągę, bo trzeba wszystko opowiedzieć, a nie wszystko da się spamiętać. To jest jednak kilkaset stron nowych przepisów. I tak, pieniądze na działanie tego pełnomocnika ma zabezpieczyć minister nauki i szkolnictwa wyższego. Mamy więc nowe stanowisko. Okazuje się, że sam minister nie może pilnować tego, jak wdraża przygotowaną przez siebie czy swojego poprzednika reformę, ale potrzebny jest do tego nowy urzędnik, który będzie miał oczywiście swój sekretariat, swoich współpracowników, a więc biurokracja ma się dobrze i chyba mieć się dobrze będzie zawsze. W poniedziałek zmieniło się rozporządzenie covidowe o ograniczeniach, szczególnie dotknęło urzędów i samorządów. Tutaj myślę, że we wszystkich urzędach wszyscy pracownicy czekali z napięciem, no bo już od piątku była mowa, będzie obowiązek pracy zdalnej i rzeczywiście w rozporządzeniu taki zapis pojawił się, natomiast pojawił się w sposób bardzo nieprecyzyjny, to znaczy, że kierownik urzędu ma obowiązek wysłać pracowników na pracę zdalną na zasadach określonych w ustawie. Te zasady określone w ustawie mówią o tym, że szef urzędu wcale wysyłać pracowników nie musi, ale może to zrobić. Są wyjątki, to znaczy pracownicy, którzy są niezbędni, wysyłani na pracę zdalną być wcale nie muszą, tak samo jak nie muszą być wysyłani pracownicy, co do których warunki techniczne na to nie pozwolą. Mamy więc szumne zapowiedzi na konferencji prasowej, późniejsze przepisy brzmią zupełnie inaczej. Do czego się przyzwyczailiśmy już chyba, jeżeli mówimy o tych przepisach covidowych, tak było przecież z zamknięciem cmentarzy. Do ostatniego dnia była mowa o tym, że zamknięte one nie zostaną. Natomiast w piątek to rozporządzenie covidowe zmieniło się po raz kolejny i tutaj już sięgam do ściągi. Mamy ograniczoną działalność hoteli, zakazano bibliotekom wypożyczania książek, zakazano działania kin, organizacji biegów i wyścigów rowerowych, z wyjątkiem tych, które są organizowane przez związki sportowe. I tutaj jest ciekawe pytanie, dlaczego padło akurat na biegi i wyścigi rowerowe, a na przykład gra w piłkę jest nadal dozwolona. Tego nie wiemy, nie wiemy jaką logiką kierowała się władza, bo rozporządzenie to wydaje Rada Ministrów, a więc rząd. No i oczywiście zamknięto też galerię, o czym myślę wszyscy z Państwa wiedzą, temat na bieżąco omawiany w telewizji, więc tutaj chyba wszystko jest jasne. Następne rozporządzenie: utworzono ewidencję materiałów wybuchowych nabywanych do celów cywilnych. Także ostrzegam, proszę Państwa, gdyby ktoś chciał zakupić bombę, musi to złożyć zawiadomienie do stosownego urzędu i uzyskać wpis do ewidencji. Już teraz tak łatwo kupić bomby czy dynamitu nie będzie. Tutaj uwaga dla przedsiębiorców. Polecam zapoznać się z rozporządzeniem z 20 października w sprawie udzielania przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości pomocy finansowej niezwiązanej z programami operacyjnymi. Tutaj przewidziano sporo tych rodzajów pomocy dla przedsiębiorców, więc myślę, że wielu z Państwa może znaleźć coś dla siebie, może znaleźć jakieś rozwiązania czy projekty, z których dofinansowanie będzie mogło uzyskać. Przynajmniej tak jest na papierze, w przepisach. Jak to będzie funkcjonowało w praktyce? Nie wiemy, bo już były różne sytuacje związane z tymi dofinansowaniami i pomocą dla przedsiębiorców. Natomiast tutaj brzmi to dość ciekawie. Polecam poczytać, poszukać rozwiązań dla siebie. Rozporządzenie jest stosunkowo długie, ma 19 stron, ale myślę, że dla każdego, kto jest zainteresowany jakąś dodatkową gotówką, to nie jest za dużo, żeby poczytać i sobie poszukać. Jeżeli chodzi o te przepisy antykryzysowe, też zmieniono zasady dofinansowania stanowisk pracy z Państwowego Funduszu Obsługi Osób Niepełnosprawnych. Tutaj dotychczas były to dofinansowania do wysokości pensji minimalnej. Teraz jeszcze dofinansowanie może objąć dodatki za staż pracy, natomiast ograniczone zostanie dofinansowanie składek na Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, składek ZUS-owskich, bo w tej chwili będą obejmowały one tylko tą część pracodawcy, a wcześniej było i pracodawcy, i pracownika.
Opublikowano też rozporządzenie o wsparciu socjalnym dla artystów. No niestety jest ono bardzo ogólne, bardzo mało szczegółów, nie ma w nim żadnych kwot, limity zostaną określone później, także niewiele na ten temat można powiedzieć. W związku z COVID-em przedłużony został też okres pobierania zasiłków opiekuńczych i wedle nowych przepisów będą one mogły być pobierane do 29 listopada 2020 roku. Sporo rozporządzeń dotyczy też służby zdrowia i między innymi to chyba dobra wiadomość dla pacjentów onkologicznych. Elektrochemioterapia staje się świadczeniem gwarantowanym w ramach leczenia szpitalnego. Wcześniej nie była, tutaj została dodana do rozporządzenia. Medykiem nie jestem, więc nie wiem, jak często jest to świadczenie, ile osób z niego korzysta, natomiast jest ono, pojawia się jako dodatkowe gwarantowane w ramach leczenia szpitalnego. Dla szpitali, a raczej dla pacjentów leczących się na COVID, istotnym jest to, że szpitale dostały obowiązek zorganizowania urządzeń, wyposażenia się w urządzenia umożliwiające tym pacjentom kontakt z rodziną i z odwiedzającymi, czyli no nie wiem, jakie miałyby być to urządzenia. Wyobrażam sobie, że takie podobne do tych więziennych telefonów przez szybę, z jakimi mamy do czynienia w filmach często, bo realnie to wygląda w więzieniach inaczej. Natomiast tak mi się wydaje, że to mogłoby być coś takiego, ewentualnie szpitale, jeżeli nie zapewnią takiej łączności z odwiedzającymi, no to mają zapewnić warunki, żeby chorzy mieli kontakt z najbliższymi przez swoje środki łączności, czyli na przykład wydaje mi się, że można by wymagać od szpitala darmowego połączenia Wi-Fi, z którego mogliby korzystać jego pacjenci. W ramach tych wszystkich rozporządzeń zdrowotnych pojawiło się też w międzyczasie dodatkowe obowiązkowe szczepienie ochronne dla dzieci. Tym razem na rotawirusy ma być podawane między 6 a 32 tygodniem życia. Zmianą przepisów, która dotknie każdego z nas, to jest zmiana wzorów deklaracji podatkowych w podatku dochodowym, między innymi PIT-11. W nowym roku będziemy składać już na nowych formularzach. Jeżeli chodzi o miłośników przyrody, tutaj mogą sobie poczytać rozporządzenie. Wprowadzono plan ochronny dla Poleskiego Parku Narodowego, moim zdaniem jednego z najciekawszych parków narodowych w Polsce, a przynajmniej najciekawszego z tych, w jakich byłem, bagienny, zwiedzany na kładkach, bardzo, bardzo ciekawy.
Polecam wszystkim, póki jeszcze lasy i parki narodowe nie są zamknięte, jak miało to miejsce w marcu czy kwietniu. Zmieniły się wzory też innych dokumentów urzędowych, ale to myślę niewielu z Państwa dotyczy, bo na przykład zawiadomienie sprawcy przemocy domowej o nakazie opuszczenia domu będzie na nowym formularzu. Tak samo mamy nowy wniosek o nadanie medalu Zasłużony dla Kultury Gloria Artis. Więc to są przepisy, które dotyczą bardzo, bardzo niewielu osób. Mówię o tym jako o ciekawostce. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć z tego tygodnia. Na dezodorantach w aerozolach musi obowiązkowo pojawić się teraz informacja nie tylko o tym, i ile tego dezodorantu, tego środka jest wewnątrz butelki, ale też jaka jest maksymalna pojemność tejże butelki. Po co to? No nie wiem, widać, biurokracja lubi się rozrastać. Kolejny przepis, kolejny obowiązek nałożony na przedsiębiorców, który myślę dla jednak przeciętnego kupującego nie ma znaczenia, bo każdy z nas kupując dezodorant zastanawia się nad tym, ile go jest w butelce, a nie ile mogłoby go być, gdyby został on przez producenta, gdyby ta butelka została napełniona w sposób maksymalny. Było też parę rozporządzeń, które dotyczą m.in. zmiany funkcjonowania poszczególnych ministerstw, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, minimalne zmiany we właściwości miejscowej organów Krajowej Administracji Skarbowej, ale myślę, że większości z Państwa nie tylko sprawy te nie dotyczą, ale też niespecjalnie interesują, bo w sytuacji, gdybyście musieli jakąś sprawę załatwić w ministerstwie, to i tak pismo czy wniosek kierujecie bezpośrednio do ministra, czy adresowany jest do ministerstwa, a to jaka komórka wewnątrz się nim będzie zajmować, ma znaczenie drugorzędne. Zmianie uległy też urlopy wypoczynkowe pracowników laboratoriów kryminalistycznych czy przeliczniki wynagrodzenia kuratorów zawodowych, ale o tym już szczegółowo mówić nie będę, nie chcę Państwa zanudzać tym, co tak naprawdę nie dotyczy naszego codziennego życia. Chciałbym takie podobne nagrania umieszczać tutaj co tydzień. Zobaczymy, czy to się uda w natłoku obowiązków. Nie zawsze jest czas na to, żeby usiąść i nagrać coś takiego, natomiast czekam też na Państwa opinie w komentarzach, czy polubienia. Jeżeli będą te polubienia, uznam, że rzeczywiście jest zainteresowanie. I takie, myślę, cotygodniowe przeglądy Dziennika Ustaw będą z korzyścią dla wszystkich, bo warto znać prawo, warto wiedzieć, co w prawie się zmienia i jak te zmiany mogą wpłynąć na Państwa życie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień.